Czy wiesz, że w zakładce Wstawianie ilustracje masz coś, co się nazywa smartart i bardzo pomocne jest to na przykład przy zrobieniu struktury organizacyjnej firmy. Hierarchia, wybieram na przykład taką, robię OK i wtedy zobacz, zostaje wstawiona struktura. Jeśli tutaj teraz wpiszę tekst, na przykład zarząd, no to mogę sobie od razu po prostu podopisywać, jakby pododawać te teksty na mojej strukturze. Mogę dodawać i zmieniać pewne elementy. Załóżmy, biuro zrobię w trochę innym kształcie. Klikam na biuro, prawy przycisk myszy i robię zmień kształt. Załóżmy, że zrobię go jako serduszko. Na przykład tutaj ten tekst. Prawy przycisk myszy, zmień kształt, dorzucę go jako chmurkę. No to teraz jeszcze mogę pododawać elementy. Prawy przycisk myszy, dodaj kształt, na przykład powyżej. Wtedy ten się umieścił jako poziom niżej. Prawy przycisk myszy, dodaj kształt, poniżej. Prawy przycisk myszy, dodaj kształt, na przykład przed. Prawy przycisk myszy, dodaj kształt po. Czyli zobacz, możesz w dowolny sposób rozrosnąć tą swoją strukturę. Oczywiście możesz ją też zwiększyć, możesz zmienić jej kolory, jeśli Ci się te nie podobają, które zostały zastosowane. Możesz zmienić też jej jakiś sposób prezentacji i w każdej chwili możesz w dowolny sposób zmienić poszczególne elementy. Bardzo prosto można zrobić sobie strukturę organizacyjną firmy Excel i zrobione.